Na gali w Białymstoku spotykamy Artura Szpilkę, zawodnika K S W. Artur, jesteś blisko, blisko ringu bokserskiego. Powiedz, nie ciągnie wilka do lasu, gdy oglądasz galę w Białymstoku?
Broń Boże, broń Boże mnie nie ciągnie. Nie mam w ogóle z tym, że już dawno w boks przestałem w ogóle oglądać. Oglądam swoich kumpli, dzisiaj kibicuję Jankowi, Gardzielikowi, to dla nich tu przyjechałem, kończy Janek walczyć, wracam do domu. I co, odpoczywam, bo mam swoją walkę, prawda? A no i wiadomo, jak są jakieś takie wielkie walki, jak na przykład Łomaczenko, e, Honej. Będę oglądał z odtworzenia, nie będę oglądał na żywo i wcale bym nie powiedział, że ten Honej wygra tak walkę, bo żebyście się nie zdziwili, bo Łomaczenko to Łomaczenko i stylowo moim zdaniem ma duże szanse wygrania z Honejem.
To jest też fajne, że wspierasz swoich kolegów z grupy Knockout Promotion, ty teraz, teraz jesteś zawodnikiem M M A, ale fajnie, że przyjechałeś, a no, mimo wszystko, tak jak mówisz, no, niedługo twoja, twoja walka.
Miałem naprawdę duże rozterki, ponieważ zmęczony, bo to dzisiaj mieliśmy sparingi, wszystko, wiesz, i to wszystko tak <laughs> wyglądało, ale, ale no mówię, no kumple to zawsze za kumplami ja jestem, oni mnie wspierają, ja ich i mówię, jak Michał Cieślak będzie walczył, jak będzie walczył Gardzielik czy Janek, to zawsze jestem. No i wcześniej Główka, ale Główka już teraz walczy ze mną w K S W.
Gdy miałeś duże walki w boksie, największe walki w boksie, bo walczyłeś o mistrz-, między innymi o Mistrzostwo Świata w styczniu dwa tysiące szesnastego roku z Deontayem Wilderem, to różne były te przygotowania, przyjeżdżali różni sparring partnerzy. Teraz masz walkę życia w M M A, można tak powiedzieć, bo najważniejszą walkę w M M A w twojej karierze, tej przygodzie M M A. Powiedz, jak te przygotowania wyglądają, jak, jak teraz na, na ten moment to, to wszystko wygląda.
Wszystko wygląda bardzo dobrze, odpukać nie ma kontuzji, jestem po operacji pleców, miałem ciężką operację właśnie tej przepukliny, paraliżowało mi to do rwy kulszowej, odpukać nie czuję nic, mogę trenować, stary, i na tym się skupiam, wiesz, z tego się cieszę, jestem wdzięczny, że tak to się wszystko układa i mówię, nie chcę od, zapeszać i te dwa tygodnie, jeszcze tydzień tak naprawdę sparingów jeszcze, żeby się nic tylko nie wydarzyło, no i ostatni tydzień ładowanie baterii, świeżości, łapanie i jazda, nie?
Trener Rogala jest też naładowany podobnie jak ty?
Myślę, że tak, tak, znaczy z tego co widzę na sali to tak, no cieszymy się, no jest super człowiekiem, oprócz tego, że trenerem jest też nauczycielem w życiu, więc, więc to wszystko się nakłada jedno na drugie, do tego dużo rozmawiamy, a też wysyła mi swoje sugestie, nie tylko sportowe, ale i życiowe i ja dużo od niego wyciągam.
Jak teraz wygląda twoja sytuacja? Rozumiem, bo niektórzy zauważyli, że trenujesz w W C A oraz na A W F-ie, ale oczywiście chodzi o ten trening siłowy w W C A, bo tak, bo żeby to po prostu odróżnić, prawda?
Raz w tygodniu jestem w, sobie w piątek właśnie w W C A, jest to trening siłowy. Po walce z Mariuszem na pewno będę przychodził do W C A na sparingi z chłopakami i natrenować, przecież ja tam się czuję jak w domu, no przecież tam się zaczęło wszystko, to nie jest tak, że nie będę tam trenował, będę tam trenował, tylko po walce. Dzisiaj walczę z Mariuszem i, i nie chciałbym, żeby ktokolwiek widział, jak, jak wyglądają moje treningi.
A potrafisz to oddzielić, gdy widzisz Mariusza Pudzianowskiego na jednej...
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Oczywiście, że potrafię. No stary, jesteśmy sportowcami, to już zupełnie inaczej wygląda. Zawsze nawet podchodzę do niego, Mariusz, a on aj tu, no i wiesz, i tyle. Ja wiadomo, tu śmiech i chich, ale podejrzewam, że już ten Fight Week też Zacznie budować emocje, to jest zupełnie coś innego, wiesz. Nie mówię, nie oceniajcie ludzi nigdy po tym, jak wyglądają na ważeniach, wyglądają przed walką, bo to są emocje, to są emocje, o których ludzie nie zdają sobie sprawy. Mówią, a moglibyście się zachowywać jak piłkarze, tenisiści. Tylko że tenisista nie chce ci urwać głowy z drugiej strony, czy piłkarz, prawda? Więc mówię, to łatwo się postawić, kiedy to kogoś nie dotyczy, jak dla kogoś jest to całym życiu. Wiadomo, nie burowate bicie, coś, et cetera, ale są takie emocje. Ktoś tego, kto nigdy tego nie przeżył, to nie rozumie.
Nie, to trudno ukrywać, Federacja K S W od dwa tysiące siedemnastego roku no walczyła o ciebie, no widać było to między po walce z Adamem Kownackim, gdy zacząłeś troszeczkę trenować W C A, trochę się ruszałeś, tro-, tro-, trochę tego M M A było, gdy tam łączyłeś treningi z Andrzejem Gmitrukiem, były też treningi troszeczkę W C A. Doczekali się ciebie w Federacji K S W i chyba nikt nie narzeka, bo widać, że i przede wszystkim są fajne liczby i też sportowo to fajnie wygląda, bo przychodzi bokser, który pretendent do tytułu mistrza świata i walczy z ich zawodnikiem, legendą K S W, który od czternastu lat trenuje M M A i nie boi się wyzwań, nie boi się walki w M M A z zawodnikiem, który trenuje tutaj czternaście lat. I to jest chyba fajne też dla, dla K S W.
Oczywiście to działa w dwie, w dwie strony, ponieważ ja dzięki K S W znowu dostałem takie skrzydła, znowu się cieszę, wiesz, znowu uczę się nowych rzeczy. Do tego poznałem fajnych ludzi, bo i Martin, i Maciek są naprawdę fascynujący, mega ludźmi. Do tego to, jak oni to robią, jak to wszystko budują K S W. Ja się nie dziwię, czemu robią galę na stadionie, czemu tyle biletów sprzedają. To wszystko naprawdę, my mamy tyle obowiązków medialnych, że ja, że ja się zastanawiam, czy ja nie jestem jakimś aktorem. Rozumiesz, o co chodzi. Mówię, to wszystko naprawdę jest tak poukładane. Oni dobrze wiedzą sportowo przede wszystkim. Zobacz, jak ten fight card wygląda na Narodowym. To jest jakiś sztos, nie? Począwszy, począwszy od pierwszej do ostatniej walki.
Spotkaliśmy się na gali w Rzeszowie i teraz trochę powtórzę to pytanie, ale widziałem też brytyjskich dziennikarzy, którzy podchodzili do ciebie, pamiętają cię doskonale, czy z walk z Wielkiej Brytanii, ale też za, za, przede wszystkim ze Stanów, tej walki z Deontayem Wilderem. I gdy byłeś tak bardzo blisko tego ringu, yy, nic.
Nie, naprawdę ci mówię, nie mam w ogóle, nie mam w ogóle, nie ciągnie mnie do ringu.
A nawet ten ranking W B C, gdzie już prze-, przez wiele miesięcy jeszcze, jeszcze byłeś w rankingu, nie wiem, czy nawet nie, dalej nie jesteś, chociaż chyba...
Nie, stary, nie ciągnie mnie do ringu w ogóle. E, zbrzydł mi boks przez ludzi, którzy się tym zajmują i tyle, stary. W ogóle nie mam... Oglądam oczywiście, wspieram swoich Michał Cieślak, teraz Łukasz, który tak naprawdę ma pas mistrza świata, który zaraz coś, to są, no Janek, e, Gardzielik. No nie ma tu już patrzeć kogo, no ko-, kogo tu, tak szczerze, no masz jakąś osobę, która mogłaby tam coś, nie wiem, no nie wiem, ciężko, no Maciek Sulęcki, ale Maciek to w Stanach jest, prawda, Fiodor Czerkaszyn też w Stanach, no, no i tak, i, i, to, to, i to wszystko tak naprawdę.
Krzysiek Głowacki zaboksuje również na gali na, na Narodowym. Fajnie, bo rozmawiałem z Krzyśkiem, jeszcze nie wiedziałem, że trochę trenował też z, z, z trenerem Rogalą. Pomagacie sobie, ten główny kemp pewnie ma Krzysiek w, w Legionowie, ale też łączycie jakby siły w jakimś tam stopniu i pomagacie sobie, bo jesteście przyjaciółmi.
Łączył, łączył Krzysiu, ponieważ teraz jak już zaczyna trenować, wie, że to jest walka w M M A, to jest jego trenerem chyba głównym jest właśnie Piotr Strus i jeszcze jeden z Legionowa właśnie chłopak, Czarek, Czarek, Czarek i właśnie, no to oni tam robią, ale wiadomo, że E, ja mu bardzo kibicuję, jest moim sąsiadem, stary.
Coś tam, tak, tak, tak. Mhm.
Ja z okna mogę się krzyczeć główka, główka i usłyszy, także wiesz, e, kibicuję i cieszę się i mówię, że Krzysiek, jeszcze raz powtarzam, ja pamiętam Krzyśka nie tylko z boksu, ale pamiętam, jak on ważył sto dziesięć kilo, sto sześć, był w wadze super ciężkiej, ja byłem w wadze junior ciężkiej i, i nie jedną awanturę z nim przeżyłem i naprawdę to jest skurczybyk, nie?
Mhm.
To jest skurczybyk, on jak nie padnie, no to daję, daję wam słowo, że tam będą leciały iskry.
Oglądałeś wiele pojedynków, między innymi te mistrzowskie Krzysia Głowackiego, no ale oglądałeś też Patryka Glebę Tołkaczewskiego na Gromdzie, który nokautował i to brutalnie nokautował. Nie boisz się o to, że Gleba też jest, będzie mocny w stójce, bo wydawało się na początku, że Krzysiek będzie tutaj zdecydowany faworytem w stójce, ale no trzeba przyznać, że kilkaset walk na boksie amatorskim plus te walki na gołe pięści pokazują, że...
Wiesz, to się okaże. Na pewno Gleba jest trudnym przeciwnikiem dla Główki, tak samo jak i Główka dla Gleby. To nie jest tak, że to jest coś oczywistego. Wam się też wydaje, pamiętajcie jedną rzecz, on walczył na Gromdzie, Gleba małych ręka-, w, w, w bez rękawic, więc te nokauty były.
Bez rękawic.
Gleba jak walczył już w rękawicach, to nie miał nokautu, prawda? To ja mówię o zawodowym boksie, bo jak miał, to tak dziwnie to wyglądało. Główka nokautowa w tych rękawicach, ja go znam, ja wiem, jak on bije, naprawdę to będzie też duże zaskoczenie. On sam mówi, jak zakłada te małe rękawice gdzieś woli, bo gaj się mówi, ja cię, jak, jak to, jak to ważne. Ja mówię, no główka, zobaczysz dopiero jak to siądzie na głowie, nie? Ile te ciosy ważą.
A, o, do, o której, czy zostajesz do końca gali, czy po walce? Z...
Nie, ja teraz Janek kończy, dlatego właśnie idę na Janka i, i wracam do domu. Wszystkiego dobrego.
Okej. Jeszcze ostatnie pytanie. W dwa tysiące trzynastym roku w październiku byłeś tam przy ringu, jak Krzysztof Zimnoch się tam wyzywał do walki. Gdybyś dzisiaj został i Krzysztof Włodarczyk by powiedział, że chciałby z tobą walczyć, to ruszyłbyś, ruszyłbyś czy, czy raczej spokojnie byś teraz podchodził?
Nie, nie zostałbym, nie zostałbym. Nie, nie, ja mam, ja,
Bo wtedy pamiętam, jak, jak były, było na ciebie pokazane, jak tam Piotr Werner gdzieś świętej pamięci cię przytrzymywał, żebyś tam nie biegał do...
ja mam bardzo ważną, bardzo, już chyba wyrosłem z pewnych rzeczy. Druga rzecz, e, mam Mariusza na drodze, w ogóle mnie nie interesuje nic w koło i tyle.
Mhm. Ale tak, tak jakbyś nawet nie miał z nim konfliktu, to pomyśl, no sześć lat nie ma wielkiej walki od, od września chyba dwa tysiące siedemnastego, od października, od Gasijewa. Gdybyś, no, dlaczego nie ma takich walk? Bo powiedz, dlaczego w polskim boksie nie ma, dlaczego przechodzisz do M M A i masz z marszu takie fajne pojedynki i po trzeciej, w trzeciej walce masz taki super pojedynek?
Już ci mówię, ponieważ tutaj nie wiedzą, jak to robić, nie chcą inwestować, wszystko my chcą dostać od ludzi, od miasta, od wszystkiego, a tak to nie działa. K S W naprawdę inwestuje bardzo duże pieniądze, nie tylko w same walki, ale w promocję, naprawdę tam wszystko. Ja, ja to kurczę, aż czasami mam dość, jak dzwoni Woju czy Jędrzej mówi, że muszę być tu, tu i tu i ja mówię, kurczę, znowu, no Artur, no musimy to tam, tak, ja wiesz, i naprawdę to wszystko działa na najwyżej, to dzień z zawodnikiem, to coś zrobione, to coś, to teledysk teraz widziałeś, już ma dwa miliony wyświetleń, a ile ma tydzień czasu?
Mhm. No tak. Mhm.
To o czymś to świadczy, prawda? Robią naprawdę robotę. Wiadomo, że tutaj są też raperzy jak Kizo i reszta chłopaków, którzy tam występują, Reto i tych wszyscy, więc oni też bardzo robią swoje, tak?
Mhm.
Ale to wszystko się kręci w koło K S W, prawda?
Mhm.
Więc no jak tak Koloseum, no petarda.
Dziękuję bardzo i powodzenia, trzymam cię.
Dziękuję, pozdrawiam i co, zapraszam, trzeci czerwiec.
Super.
Piona.
Super, dziękuję ci bardzo, dziękuję.
Dzięki. Dzięki.